Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Skiper, a to jest serwer Minefox. I dzisiaj już po krótkim czasie oczekiwania, po kilku pytaniach odnośnie tej serii, ruszamy na nowej edycji. Widzicie, trochę się tu pozmieniało od mojego ostatniego bycia tutaj. Właśnie nowa seria, tak dalej. No i tak, w tym odcinku pokażę wam mniej więcej, co na razie odkryłem, co warto zobaczyć, sprawdzić i tak dalej. A więc tak, startujemy na serwerze tutaj, budzimy się, tutaj takie podstawowe tabliczki, itemy na start i no, regulamin dostajemy. Itemy na start to tutaj mamy podstawowe LSD, APAP, Ekstaza i Ibuprofen. Do wyboru, do koloru. Oczywiście narzędzia drewniane też są i chyba zegarek, ale nie jestem pewien. W każdym razie tak. Tutaj mamy adminów i tak dalej, i są resztę ekipy serwera. Proszę bardzo, to, pa. O, no i dwóch murzynów. Tak. Tutaj dalej możemy zobaczyć sobie regulamin i inne rzeczy typu jobs, prace, za które możemy zarabiać. Polecam przeczytać, może się wam przyda. Tutaj jeszcze jak zarobić, ta rata i ciekawostki. I teraz tak, na serwerze pojawiło się w cholerę questów, tak więc w przyszłych odcinkach będziemy mieli co robić. Ja tych questów namierzyłem już dużo, ale jeszcze żadnego nie zaczynałem i Murzyn do mnie mówi, trzeba stąd się zbierać. No to tak, zacznijmy może od spawna. Mamy tutaj teleport Endermana, widzicie 300 coinsów do kopalni non-PvP. Czemu on się na mnie drze? Tutaj mamy teatr. Teatr bardzo fajny. Może, nie wiem, od zewnątrz nie wygląda. Tak, do tej gliny trzeba się powoli przyzwyczaić. No ale ujdzie. Wejście jest tak mało pokazane, ale jest. Tutaj pewnie będzie jeszcze NPC. Chyba że nie, ale może będzie. I tak, tutaj mamy wejście na salę. Sala w dość ciekawy sposób zrobiona. Widzicie te siedzenia tak jakby z lampkami. Znaczy tu siedzenia, tam lampka. No i tam mamy scenę, oczywiście możemy się na nią wybrać, pokazać wszystkim sztukę. Ciekawe, czy w ogóle będą to sztuki. No to mógłby być ciekawy pomysł, tylko to trzeba by jakoś na TeamSpeaku zrobić, albo jest coś takiego. Czekajcie. O, oświetlam wszystkich moim blaskiem. Tak. Dobra, koniec szpanu. I tak, co my tu mamy dalej? Jak wyjdziemy stąd, to na razie wokół spawna mamy tyle. Jeszcze jest arena Splifa. Czekajcie, tak? Tak. Dobrze, zaraz. Ona jest tam. Tam, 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 o tam. Tam, o, tam stoi. Nie wiem jak, bo ostatnio były małe problemy z pluginami odnośnie właśnie tych rzeczy, więc prawdopodobnie już działa.
Aczkolwiek może działać tylko na eventach, aczkolwiek do eventów aren też jest dużo, więc myślę, że będzie działać normalnie. Ej. Nieważne. W każdym razie mamy NPC-ty. No okej, dobra, ujdzie. Czyli przerobili tutaj budyneczek na targ. No spoko, może być. Przynajmniej ludzie będą mieli pod nosem, ponieważ drugi targ jest w mieście kawałek dalej. Zaraz do niego pójdziemy, przedstawię wam wszystko, ale skończmy na razie ze spawnem. I tak, tu mamy drogowskaz do wszystkiego, areny PvP i Team vs Team. Miasteczko jest tam, za bramą. No i kopalnie z PvP i tak dalej, Wielkie Jezioro. Tam będę musiał się wybrać, zacząłem jeden quest tak przez przypadek. Ale na razie weźmiemy quest od Johnny'ego, bo chyba wiem, jak to się skończy. Aha. Czyli na razie muszę skończyć tamten quest. Okej, spoko. Pójdziemy na Wielkie Jezioro, jak tylko będzie można. Teraz tak, nie tędy, tędy. Droga widzi tędy. Tam jak widzicie, jeszcze nie widzicie, zaraz zobaczycie. Tam jak stoi ten NPC, tam, przy tym lasku, jest wejście do... Nie, Team vs Team, tak właśnie. Tam jest wejście, nie wiem czemu jeszcze jest zamknięte, było otwarte. Chyba coś się zmieniło ostatnio. W każdym razie tu jest Team vs Team, chyba jest w trakcie remontu, czy coś takiego. Ale lecimy dalej. Bloki węgla? Węgla, tak. I teraz tak, tam u góry kreują się chyba kolejne jakieś zadania, czy coś to jest. Puh, kto ich to wie. W każdym razie tak, zostaje nam jeszcze las, ponieważ tam jakbyśmy wyszli bramą, mamy od razu arenę PVM, tak, albo PvP. PVM jest chyba dalej. Głowy nie dam, trzeba sprawdzić. Ale chyba PvP. Tu mamy las, las, eventy na lewo. Tak, eventy na lewo. Przestań, Enderman. Teraz tak. Eventy są tutaj. Ja tu byłem i powiem wam, że jest to dla mnie zaskoczeniem, ponieważ nie chce mi się tam schodzić, bo tam jest cholernie daleko, ale jest bodajże chyba z 7 aren do eventów, więc mam nadzieję, że administracja będzie je wykorzystywać. Teraz tak, mamy tutaj dalej las. Jeśli jesteś drwalem lub potrzebujesz węgla, drewna, ale węgla też. Przychodzisz sobie tutaj, bierzesz siekierę w łapę i rąbiesz drewno. Tak, proste, nie? Nic trudnego, to w takim razie lecimy dalej. Teraz tak, tu mamy autostradę do kolejnego miasta. Tam pójdziemy potem, ponieważ ja tam mam homa ustawionego, bo tam są kopalnie też. I po drodze też się buduje jeszcze jedno miasto, ale ono jest na razie zablokowane, nie da się tam wejść, więc mnie cofa. A wiecie, że ja lubię pchać się tam, gdzie teoretycznie nie da się wejść. Ale no cóż, tam się akurat nie dało w żaden sposób. Tak więc tak, teraz ruszamy sprintem do miasta Jelnert, czy jakoś tak.
I teraz tak, krótka historia miasteczka. Były tam dwa rody, które kłóciły się, jak to zawsze bywa w rodach, ponieważ tylko jedno mogło być przywódcą tego miasta. I tak. Tu mamy jeszcze takie, coś tu się tworzy, też jest zablokowane. Okaże się to za chwilę. Tu chyba można ten teren w ogóle wykupić z tego, co tam domyśliłem się, ale głowy nie dam. Ale wracając do historii. Były dwa rody, jeden niedźwiedzi, znaczy z herbem niedźwiedzi, drugi z herbem jelenia. Teraz tak, tam macie skrzyneczkę, tam, o, z jabłuszkami, jakbyście chcieli na początek. Taka znajdźka. Znajdziek jest w cholerę tutaj, więc jeśli wam się nudzi, to proszę bardzo, ja też z chęcią tutaj poeksploruję, tam jeszcze muszę się wybrać, ale to w kolejnym odcinku chyba. I tak, dwa rody, które ze sobą walczyły, ale że ze sobą walczyły, to nadszedł wróg, który trochę ich przeraził. Więc zebrali się razem, teraz walczą razem i co chwilę jest inny władca jakby tego miasta wybierany z przeciwnego rodu. To macie całą historyjkę opowiedzianą. I ogólnie teraz to miasteczko jest handlowe, ale znając życie pewnie się będą tłukli, bo to są tak jakby dwie gildie tutaj, więc jeśli ten... Ważna sprawa, chcecie dołączyć? Teoretycznie nie wolno spamić do adminów, którzy prowadzą. Teoretycznie i praktycznie, chyba że chcecie dostać bardzo miłego bana. I tak, w nocy miasto jest zamykane, w dzień można sobie spokojnie wejść, ale w nocy da się oczywiście przejść innym sposobem. Jeśli chcecie wiedzieć, prosty sposób jest tutaj. Dajecie po murku, drzewko, drzewko, tam wskakujecie tam, przeskakujecie płotek, kolejny płotek na drzewo i jesteście... What the fuck. Okej, nieważne. W każdym razie jesteście w mieście. A że jest dzień, to zrobimy to po jasnemu. Czyli pacnimy się tutaj. I tu mamy miasteczko wejście przez mostek, tu pewnie są gdzieś skrzynki pochowane. Ja tu widziałem gości pływających pod wodą i tak dalej. I po kolei tu mamy informacje, tak. Jeśli ktoś chce sobie poczytać, bardzo zachęcam. Jest tu wytłumaczone dużo rzeczy. I tak, głównie chodzi o to, że... Co tu mamy? A, jeszcze przedmioty startowe dla mieszkańców. Pac, pac, można sobie wziąć. Ale to też drewniane, więc to, jak ktoś chwilę posiedzi w kopalni, to nie zależy. Teraz tak, tu mamy targ. Targ. Prosty, na razie nie ma zbyt dużo skrzynek. No, jabłuszka możemy sobie kupić, mięska, sprzedać kobla i logi. Kto co lubi. Teraz tak, tu mamy pocztę, poczta, tam pewnie są questy, pewnie da się jakoś to zrobić, że można wysłać wiadomość, ale nie wiem. Nie wiem, nie testowałem. Tu mamy kowala, oczywiście drzwi otwarte w dzień. Nie chciałbym się tu zamknąć na noc, bo byłby pech. W każdym razie tu mamy kowala, pewnie kolejny quest, bądź też shop.
Nie wiem. W każdym razie widać od razu jest plugin na niepalenie się rzeczy, ponieważ to by już dawno spłonęło. I tu są diamenty, które z chęcią bym podimał, ale nie mogę, ponieważ nie mogę. I teraz tak, ważna informacja. Nie zaczynając z questa, nie bijcie tego facia, on was zabije, jeśli nie tepniecie się gdzieś. Mam motorek w tyłku. I teraz tak, tu mamy chatkę babci Elwiry, czy jakoś tak. I tu mamy kolejnego pana. On się pewnie otwiera w nocy, ponieważ jobsy tu są otwierane albo w nocy, albo w dzień. W zależności, teraz tak, działeczki. Co do działeczek, to tak, są dwa rodzaje. Ze stone bricka i z kobla. Z kobla są dla wszystkich, ze stone bricka są dla tych, którzy zaimponują. Tak. <laughs> Znaczy nie zaimponują, tylko potrafią budować i wykażą to. Tu mamy skazańca. I tu mamy chyba... Co my tu mamy? Stajnię mamy. Tu możemy sobie kupić konika i przenocować go, z tego co kojarzę. I chyba tak. Tu mamy teraz karczmę. Ale gorąco. Teraz tak, w karczmie teoretycznie możemy sobie wykupić działki, które są za murem. Tylko część, bo od reszty można kupić normalnie, tam wpisujecie help i bodajże działki czy coś takiego. W każdym razie jak ogarnę to, jak kupić te działki w karczmie, to wszystko wam powiem. Bo na razie mam chrapkę na jedną taką małą działeczkę. No i cóż, tak więc tak, tu mamy chyba bodajże jeden zamek gildii, to jest to chyba z herbem jelenia, tak? Nie wiem. Nie wiem, nie powiem, bo nie chcę walnąć gafy. W każdym razie tutaj widzicie zarządcę gildii. Ha, ha, ha. Nikt inny nie ma prawa przyjmować do mojej gildii nikogo. Tak. Fuck. Trzeba zeżreć. Hop, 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 hop. Teraz tak, na tą wieżę wchodziłem chyba. Tam jest kolejna skrzyneczka, jak chcecie. I teraz tak, tu mamy kolejny zameczek kolejnej gildii, udekorowany w piękne falusy różowe z różowej wełny. O kurczę. W każdym razie ten most też da się przejść spokojnie, obejść go, nie ma problemu. Tam macie questa, którego ja przypadkowo wziąłem, trzeba i udać się na Wielkie Jezioro. Nie wiem, zobaczę. Powiem wam, jak ten quest się skończy, jak tylko go przejdę. Teraz tak, co ty tu chcesz? Strażnik miasta. Szczerze? Nie lubię go. Pokażę wam jeszcze te działeczki. A że nie ma innego sposobu, to zrobimy to po staremu. Od razu zobaczycie przejście na zewnątrz też, <laughs> jakby komuś się nudziło w środku. Teraz tak, tu mamy drzewka. Drzewka są bardzo popularne tutaj. Rosną sobie pięknie, ładnie. Tu mamy blisko wyjście. Hops, hops. Tam mamy kolejną warownię, czy co to jest? Tam jeszcze nie wchodziłem. Powiem wam, co to jest, jak tam wejdę. Teraz tak, trzeba gdzieś spaść umyślnie. Umyślnie patrz woda. Hop, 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 hop. I czy si... A, patrz. Wow, spoko.
Chyba wyszła 360, ale głowy nie dam. Za bardzo się kręciło, buja. I tak, tam mamy jeszcze taką pagodę, czy coś takiego. Muszę obczaić jeszcze, do kogo to należy. I teraz tak, ja mam chrapkę tutaj na tą działeczkę. Tam piszę, że te działeczki można wynająć w karczmie. I trochę tego nie ogarniam. <laughs> Ale jak ogarnę, to jak mówię, dam wam znać. I tam bodajże już macie koblowe działeczki, które można sobie spokojnie wynajmować, aczkolwiek to też zachęca. Nie wiem tylko, czemu one są właśnie tak podkoblowane. Ja bym wolał na przykład na takiej górze, takiej naturalnej. O, bo tutaj jakbym tą działkę sobie wziął, to bym tutaj dorobił tą górę. Ja tak wolę naturalnie, jak jest wszystko. Albo nawet zaimitować to. No, to muszę ogarnąć. W każdym razie zwiedzałem już i ten zameczek, i ten zameczek z każdej strony. A przynajmniej z większości tam, gdzie dało się wejść. Do tego zamku dość łatwo też wbić, tak bądź co bądź. I teraz tak, co robimy? Teraz udajemy się do mojego domu. Czyli tak jak mówiłem, tutaj tu się kończy ta autostrada, która zaczyna się tam przy tym domku. Tu jest dość daleko, trzeba przejść przez wielki most Joja i tak dalej. I teraz tak, tu mamy pierwszą kopalnię PvP. Jak się dogadacie z ludźmi, nie ma problemu, da się kopać spokojnie, nie ma bata. Wszystko się da. Ender chesty też stoją. O właśnie, zapomniałem o banku. Dobra, w każdym razie jak wchodzicie główną bramą do Jelnert, czy jakoś tak, po prawej zaraz za mostem jest bank, w którym możecie wymienić diaksy i emeraldy i tak dalej. Diaksy są po 600 za jeden kup, a sprzedaż jest za 100. Więc myślę, że w miarę się opłaca. Ja tutaj siedziałem, nie wiem, z półtorej godziny. Zaraz zobaczmy. Wow, 700 foxcoinów. Naprawili końcówkę, bo wcześniej była lekko uszkodzona. Miała dużo miejsc w pożerze. I tak, tutaj jest, nie wiem, tutaj coś się buduje. Nie wiem, czy to w ogóle, czy miasteczko, ale takie trochę... Nie lubię tych płaskich działek, powiem to wprost. Ja wolę, jak to jest, nie wiem, przynajmniej jakieś góreczki tu są, no ludzie. To Minecraft, nie budujemy się tak, no tak. Ja wolę naturę. Teraz tak, tu mamy kolejną kopalnię PvP. Tam gdzieś jest dalej zwykła, bez PvP. I teraz nie wiem, ile już to nagrywam, więc muszę już powoli kończyć. Tak więc tak, pokażę wam jeszcze jedno miejsce, ale po krótkim cięciu, ponieważ nie chcę, żeby wszyscy znali drogę do tego miejsca. A przynajmniej, no jeśli ktoś tu siedzi, to znam. To jest droga do PvP, znaczy bez PvP, tak. To możemy się tepnąć tam za 300 coinsów, co dla mnie jest trochę za dużo, ale okej. I teraz tak, po tym odcinku zaraz jak to kończę nagrywać, renderuję to i tworzę live'a. Udało mi się ogarnąć mikrofon, żeby był w końcu stereo i nie brzmiało to tak dziwnie. Więc potem zaraz jest live. Myślę, że to będzie, nie wiem, Hunger Games, albo na serwerze Hypixela, albo MC Hive.
HIV, tak. Nie HIV, tylko ul. Tak bardziej tego. No to teraz krótkie cięcie i spotykamy się za chwilę. Tak więc tak, wbiłem do zamku, który okazał się być chyba kopalnią bez PvP. Tam przejście jest takim kanionem, tam się wchodzi i tak dalej. W każdym razie zamek wygląda bardzo ładnie, jest otoczony takim murem dla zniechęcenia wszystkich, żeby tu wchodzić. Żeby kupować tam za te 300 coinsów przyjście tutaj, ale na piechotę też da się z buta szybko przyjść. Zamek wygląda dość pokaźnie też, nie powiem. W każdym razie tak, przydałoby się z niego zejść i zobaczyć, dokąd prowadzi ta dróżka na dole, którą można przyjść także przez kanion, ale ja, będąc leniwym, przyszedłem tutaj przez mur. Znaczy właściwie mur. Tam akurat nie było muru. To ciekawe. Wszędzie jest mur, nawet po wodzie, akurat tam, gdzie wchodziłem, nie było muru. Tak, logika. Ogrodź to i nie pozwól graczowi wejść. <laughs> Znowu się głodny zrobiłem. A, i jeszcze do modów, które ja tu mam. Mam tu Dynamic Lighta, czyli świecę na złoto. O, proszę. Świecę, świecę. Tutaj, o, widać. Nie świecę. A teraz? Chwilka. Pac, pac. Pac, o tak. Nie świecę. Nie świecę. Czekajcie. Świecę, o. Dalej mamy Rei's Minimap i to takie in-game informer, czyli to po lewej, po prawej. Jak weźmiemy wooden shovel albo sworda, albo cokolwiek, pokazują nam się użycia, albo ile mamy jabłuszek, albo ile strzał w łuku i tak dalej. Teraz tak, tu mamy kopalnię, hop, hop, hop. Kopalnia, zobaczymy, ja tu jeszcze nie byłem. Obczajmy, co tu jest. Wytyfy. Tam jest na górę, ja chcę w dół raczej. Patrz, patrz, patrz. Tam coś jest, tam są potwory. W ogóle nie był ten, bez spiny. Potwory mają tutaj niki. Znaczy nie niki, tylko są wyświetlane takie te. Jeśli gdzieś wbijacie, to można zobaczyć, czy jest potwór, czy nie ma potwora. Czy potwór was chce zeżreć, czy nie chce was zeżreć. Chociaż nie wiem, to chyba nie jest napisane. One zawsze chcą cię zeżreć albo zabić. O, mamy kopalnię, buja. Da się coś wykopać? Podpieprzyć? Jeszcze nie. Uuu, kawałek tu jest. O, są już. Potworki do kopalni. Chyba tędy, do kopalni. Ale w każdym razie, tak. Jak chcecie, możecie sobie na początku set home'a ustawić. Ale tak jak mówiłem, da się tu spokojnie przyjść. Uuu. Wytyfy. Nigdy nie wiesz, gdzie jesteś w kopalni. A tu widzę, że... O, górnicy. Można sobie kupić pikaksy. Nice. Górnik level 10. Wow.
No spoko. Widać tutaj jest więcej questów niż w zwykłych kopalniach. I od razu widać trochę dużo miejsca. Tak więc tak, my tutaj kończymy. Ja jednak wolę te kopalnie PvP. Można komuś dołożyć i tak dalej, samemu można zginąć. To daje takiego charakterku, ale jeśli ktoś nie chce, to na początku może tu wbić. Drogę... Jest górnika, okej. Droga jest prosta, tam się wbija tym kanionem albo górą, jak ktoś wyczai przejście. Tak więc tak, ja sobie hopsnę na spawn. Tak. Pisanie przy 36 stopniach nie jest optymalne, ale okej, dobra. Tak więc ja będę się z wami żegnał. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach i w kolejnych seriach, które za niedługo pojawią się u mnie na kanale. Trzymajcie się, cześć!